Cześć. No odezwę się po jakimś czasie do Was, bo na kanale długo się nie odzywałem, bo uważam, że jest chyba wszystko w porządku, jeśli chodzi o emocjonalne sprawy z rodziną, bo zresztą z drugiej strony nie mam z nimi kontaktu, no to więc te emocje też rodzinne wszystkie się uspokoiły. Nie sądzę, żeby coś się działo, nie wiem, od pół roku, chyba 7 miesięcy już nie mam z nimi kontaktu. Czuję się dużo lepiej, to samopoczucie od nich jest dużo lepsze. Czy ubolewam nad tym? Nie. Nie ubolewam, bo uważam, jak zawsze była dominacja mojej osoby, przynajmniej to jest tylko takie moje odczucie, bo jeszcze mam kontakt z ojcem i ojciec mówi, że kochają nas równo, że nikt różnic nie robi. Przecież dokładnie się czuję, że jednak moja siostra jest bardzo wysoko stawiana, mnie zawsze do dołu spychali. Jak im już to jawnie powiedziałem, no to zrobił się problem, jeszcze oburzenie, że ja mogę takim powiedzieć. Takie mam czasem odczucie, że jednak ojciec mówi, że kochają nas oboje. To dlaczego nikt nie zadzwonił do mnie? Odblokowałem telefony. Nie chcą dzwonić, nie muszą dzwonić, ja też, ale tym zachowaniem potwierdzają, że jednak jest jakiś problem do mojej osoby, ciągle się czegoś czepiają. Zawsze jeszcze dochodzę do takiego jednego wątku, czy ich to boli to, że miałem im usługiwać wszystkim, czyli być takim popychadłem rodzinnym, bo widać, że to po latach gdzieś jeszcze wychodzi, że jednak to ich boli. Ja tłumaczyłem ojcu, że ja pomóc zawsze wam pomogę, jeśli chodzi o choroby i tak dalej. W tym przypadku, jeśli jest siostra, to nie pomogę, też mu to powiedziałem. I żeby rozróżnił chorobę i potrzeba pomocy w danym momencie, a nie usługiwacz i frajer rodzinny. Próbowałem mu to wytłumaczyć. Mi się wydaje, że dobrze wie, o czym ja mówię, więc tu zauważyłem oburzenie, kiedy ja to zacząłem mówić, że jednak ich to gdzieś boli, że mnie nie ma w tym domu, że się wyprowadziłem. No bardzo mi przykro, ja poukładałem sobie tylko życie. Nie wiem jak moja siostra, jak mój kuzyn, bo tak opieram się jeszcze na nich. Nie widzę, żeby dobrze sobie poukładali to życie. Przynajmniej nie wiem, co tam się u nich dzieje. No to już w sumie ich sprawa, ale nie mają jakiegoś takiego stabilnego życia rodzinnego. Takich rzeczy nie ma. Gdzieś cały czas jakieś tam większe turbulencje były. To mi trudno tutaj to stwierdzić. Jeszcze zauważyłem, że ich chyba to boli, że ja mam życie poukładane i jak ten głupi Darek po prostu może sobie poukładać tak życie. Ja takie mam czasem odebranie tego wszystkiego i trzymam się tego, bo to nic bez powodu się nie dzieje. Skoro tak to odbierasz, no to coś na rzeczy tutaj musi być. Oni są cały czas zdziwieni, że ja radzę sobie w życiu, to już nieraz tutaj mówiłem na kanale. To zauważyłem. Ale kiedy nie mam z nimi kontaktu, jest zupełnie inaczej. Jakieś to samopoczucie zmieniło się na lepsze.
Może na początku takie było lekkie ubolewanie, że jednak tego kontaktu nie ma, ale biegiem czasu jest zupełnie inaczej i nie mogę tutaj powiedzieć, żeby coś było nie tak. Czasem się czuję tak, jakby już rodziców nie było, rodzeństwa nie miał. To jest inne życie i tak teraz porównuję tą przeszłość i tą gehennę emocjonalną, a teraz jak życie prowadzę, bo to już sporo lat minęło, mogę powiedzieć, że nawet 20 lat i tu nie ma porównania. To, co się wydarzyło wtedy z tą gehenną emocjonalną, ja czasem nie mogę dopuścić, że coś takiego mogło mieć miejsce. To cierpienie emocjonalne, psychiczne, to było coś okropnego. Dzisiaj mogę wam powiedzieć po latach, że to było ciężkie, bardzo ciężkie i ciężko mi było z tego wyjść. Nie było łatwe, ale się udało. Były dwie sytuacje, gdzie mógłbym skończyć życie przy tej całej turbulencji życiowej, ale jakoś udało mi się przejść to wszystko. Dziś mogę powiedzieć, że jestem mocniejszy psychicznie, choć są też momenty, że jednak psychika się osłabia, kiedy są jakieś tam większe problemy albo jest identyfikacja przeszłości z tymi problemami, no to wtedy może być dużo trudniej, bo tak, no nie, człowiek żyje już jakoś tak do przodu i to życie jest zupełnie inne. Jeszcze jak masz zewnętrznie wszystko poukładane, to wtedy też nic ci nie grozi, żeby coś tam niedobrego się działo. Raczej będziesz zdrowiał emocjonalnie i pewnie nieraz turbulencję życiową będziesz przechodził, ale każdego dnia będzie tylko coraz lepiej. To tylko mówię ze swoich doświadczeń i na pewno też w twoim przypadku może tak być. Każdy przechodzi to inaczej. A tak to wam życzę wszystkiego dobrego, zdrówka emocjonalnego, żeby wam wasze życie układało się tylko lepiej.